Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Kiedy Lilian Carney zniknęła 8 sierpnia 1897 roku, jej rodzice byli przerażeni, jak zdecydowana większość dorosłych, którym ukochane dziecko nagle znika z oczu, szczególnie w pobliżu bagien i na terenie gęsto zalesionym, a właśnie na takim znajdowała się rodzina. Wybrali się na jagody, na bagniste, zalesione tereny Maine, na zachód od rzeki Aroostook w stanie Maine, niedaleko od granicy z Kanadą. Wyprawa zapowiadała się rewelacyjnie, bo ten rejon jest piękny, bardzo zielony. Nierzadko można natknąć się tu na jeziora, nie brakuje też jagód, a po to pojechali. Ale atrakcyjna flora to jedno, nie brakuje tam też fauny, na przykład słodkich dla sześcioletniego dziecka króliczków. Lilian była więc zachwycona tym, że może udać się z rodzicami na jagody. Jednak jej radość i fascynacja nowym terenem szybko poskutkowały tym, że eksplorowała go coraz dalej od rodziców i bardzo szybko oddaliła się od nich. Ci dostrzegli to w miarę od razu i zdając sobie sprawę z tego, jak niebezpieczne to tereny, natychmiast zgłosili sprawę policji. Ta szybko powołała grupę ratunkową, która działała przez 46 godzin, właściwie od pierwszych chwil po zniknięciu dziewczynki. Szczególnie intensywnie szukano jej do północy tego dnia, kiedy zniknęła. W poniedziałek rano cała okolica stała już na nogach i wszyscy mieszkańcy dołączyli do grupy poszukiwawczej. Ich ogromną zaletą jako ratowników było to, że znali doskonale te okolice, każdy metr kwadratowy lasu, podmokłych terenów i brzegu rzeki. Wiedzieli, w których zakamarkach dziecko łatwo mogłoby się zgubić i które drogi mogłoby intuicyjnie wybrać. Jednak pomimo szeroko zakrojonych działań nie udało się trafić na żaden trop Lilian. Rodzice nie ruszali się z lasu przez dwie kolejne noce, nawołując i starając się wypatrzyć dziewczynkę w jakimś punkcie groźnego terenu. Na posterunku było już 300 osób zmotywowanych, by działać. Wśród nich był m.in. Bert Pollard, który wyprawił się mniej więcej 2 mile od miejsca, w którym po raz ostatni widziano małą. Intuicja go nie zawiodła. Szybko ją spotkał, a ona zupełnie się go nie bała. Była zrelaksowana, spokojna i zapytała o mamę.
Zauważył, że znalazła dzikie jagody, ale trzymała je w rączkach, tłumacząc, że bała się je zjeść, bo nie była pewna, czy nie są trujące. Mężczyzna był zachwycony sukcesem. Natychmiast dał znać strzałami, że udało mu się odnaleźć dziewczynkę. Usłyszano to w pobliskim miasteczku i tam zabrzmiał gwizdek parowy, który był umówionym znakiem na zakończenie poszukiwań. Na szczęście najpiękniejszym z możliwych. Wszystko więc skończyło się dobrze. Ale grupę poszukiwawczą, jak również rodzinę dziewczynki, nurtował pewien fakt. Jak to możliwe, że pomimo iż spędziła tyle czasu w gęstym, ciemnym lesie, a było bardzo chłodno, była tak spokojna i pogodna? Zniknęła 8 sierpnia. Znaleziono ją dopiero 10 sierpnia. Był czas, żeby się przestraszyć, zgłodnieć i odwodnić. Dziewczynka wyjaśniła, że las wcale nie był ciemny i nie pamięta, by zmagała się z trudami nocy, ponieważ w lesie cały czas świeciło słońce. Było jej dzięki temu też całkiem ciepło. Zaskoczeni bliscy pokazali dziewczynce księżyc, by sprawdzić, czy to o ten blask chodziło, kiedy była sama w lesie. Ale sami wiedzieli, że nie może to być rozwiązanie, ponieważ akurat w czasie, gdy poszukiwano małej, było duże zachmurzenie, utrudniało nocne działania. Jednak dziewczynka nie wydawała się przekonana do teorii z księżycem, wyjaśniła, że słyszała w lesie jakieś głosy, ale nie nawoływała, ponieważ uważała, że mogą to być włóczędzy, którzy wykorzystają jej samotność i nieporadność. Ale dodała też kolejny dziwny wątek do swojej opowieści. Wyjaśniła, że wokół niej były jakieś małe stworki, może cienie? Nie umiała tego dokładnie opisać, ale uważała, że miało to wielkość kota. Z jednej strony dodawało jej to otuchy, ale kiedy to coś się zbliżało, klaskała w dłonie, żeby odstraszyć małe widma. Dziennikarze przytomnie zauważyli, że mogły to być króliki, choć dziewczynka wiedziała, jak wyglądają te zwierzątka, 6,5-latka bez trudu potrafiłaby je rozpoznać. Ale oczywiście w ciemności i stresie mogły wyglądać zupełnie inaczej. Mała nie zgodziła się z tą koncepcją, przypominając, że przecież w lesie cały czas świeciło słońce. Opisywała nienaturalny, to znaczy nienaturalny dla dorosłych, bo jej się nie wydawał szczególnie dziwny, blask. Ale tym, którzy śledzili tę sprawę, nie dawało spokoju coś jeszcze. Jak to jest możliwe, że mała cały czas była tak blisko grupy poszukiwaczy? Wokół niej kręcili się ludzie, zaglądali pod każdy krzak i w miejsce, w którym ostatecznie ją znaleziono. I to tylko dzięki uporowi jednego z ratowników, który zdecydował się przeszukać ten teren jeszcze raz, bo wcześniej to miejsce było już odhaczone jako dokładnie spenetrowane.
Dla jednych ta zagadka może mieć wyjaśnienie tylko paranormalne. Ktoś dziewczynkę na jakiś czas ukrył. Ten blask w jakiś sposób ją chronił i czynił niewidoczną dla ratowników. Inni jednak przytomnie stwierdzają, że dziewczynka sama twierdziła, że chowała się przed głosami, które uważała za być może złowrogie, ale także przed tymi małymi rzeczami, przed tym czymś, przed tymi stworzeniami, które wręcz odganiała. Widać było, że jest bardzo ostrożna, jeśli chodzi o kontakty z obcymi, tak ludźmi, jak i być może zwierzętami czy czymś, czego nie potrafiła rozpoznać. Nic więc dziwnego, że udało jej się ukryć przed grupą poszukiwawczą. Ale wciąż niewyjaśniona pozostała zagadka dziwnego światła, niby słonecznego, które rozjaśniało mrok i ogrzewało dziewczynkę. Zwolennicy historii typu Missing 411 uważają, że było to sztuczne światło. Jakkolwiek by to nie brzmiało w odniesieniu do historii z XIX wieku, ze środka lasu i bagien. Łatwo można się domyślić, że zapewne sugeruje się tu UFO, które postanowiło obserwować poczynania małej dziewczynki. Jest jednak prostsze wyjaśnienie. Całkiem możliwe, że była bardzo zmęczona i zegar biologiczny działał doskonale. Gdy tylko zrobiło się ciemno, mała zapadła w sen. Obudziła się o świcie, gdy słońce świeciło już na niebie. Być może zatrzymała się na jakiejś polanie, więc dla niej przez cały czas było tam jasno. A kiedy zbliżało się do niej coś, czego się obawiała, chowała się. Jeśli mnie znacie, to pewnie wiecie, że taki odcinek mógł powstać pod natchnieniem niczego innego, jak tylko waszych prawdziwych, niesamowitych opowieści. Bo często zdarza się tak, że dostaję od was maila i natychmiast na myśl przychodzi mi sprawa, o której kiedyś czytałam i temat mam gdzieś tam w swoich notatkach. Tak też było i tym razem, a taką historię, która była dla mnie natchnieniem i motywacją, by opowiedzieć tę powyższą, przysłała Angelika. To było lato, gdzieś w latach 90., na małej wsi na Lubelszczyźnie. Ja miałam może 5 lat, może 6, a siostra cioteczna była o rok młodsza. Wszyscy dorośli, oprócz mojej cioci, która była w ciąży, tego dnia byli w polu lub gdzieś przy obowiązkach. Ciocia gotowała obiad dla wszystkich. Ja i Ala chodziłyśmy po podwórku. Ciocia zbytnio się nie przejmowała, bo byłyśmy bardzo grzeczne i usłuchane. Nigdy nie odchodziłyśmy, nie kłóciłyśmy się ani nic takiego.
Ale tego dnia było okropnie gorąco i nudno. Zwykle się nie nudziłyśmy, ale wtedy jakoś nic nam nie pasowało. Przyznam ze wstydem, że to ja wpadłam na pomysł, żeby zejść z górki, otworzyć sobie furtkę, pójść przez łąkę do lasu. Ala właściwie zawsze mnie słuchała, więc szła grzecznie za mną. I doszłyśmy do tego lasu, który był od domu tak może z 700 metrów, ale też był dość duży, z czego w ogóle nie zdawałyśmy sobie wtedy sprawy. Ciągnął się kilometrami aż do następnych wsi. Najpierw było fajnie, trochę ciemniej niż poza lasem, wreszcie chłodno, była przygoda. Ale w końcu i to nam się znudziło. Byłyśmy głodne i zmęczone. Postanowiłyśmy, że wracamy. I wydawało nam się, że wracamy, ale w ogóle nie było widać końca lasu, polany i domu na horyzoncie. Wiedziałam już instynktownie, że idziemy o wiele dłużej niż w tamtą stronę, a wciąż nie doszłyśmy do domu. Wielu szczegółów już nie pamiętam, ale wiem, że w końcu Ala pierwsza zaczęła strasznie płakać. Głośno wołała mamę, nie mogłam jej uspokoić. Dawałam jej rękę, przytulałam ją, w końcu ją okrzyczałam, żeby przestała, ale nic. Siadłyśmy pod drzewem, nagle zrobiło się cicho. Ala przestała płakać. To jeszcze nic, bo w końcu przez łzy zaczęła się śmiać. Spojrzałam za jej wzrokiem, a tam widzę, jak ruszają się krzaki, podskakują gałęzie. Widać jakby jakieś mgliste, malutkie postaci, ale żadnych twarzy czy sylwetek, raczej taka mgiełka. Ala powiedziała mi, że widzi laleczki. Tańczą i robią śmieszne miny. Nie mogła oderwać od nich wzroku. Starałam się za wszelką cenę, pamiętam to doskonale, zobaczyć te lalki, ale nic takiego konkretnego nie widziałam. W końcu Ala powiedziała, że mają chyba nawet skrzydła albo coś, co im się błyszczy na plecach. Słyszałam taki szum, widziałam, że cała przyroda jakby drga, ale nic więcej. Cały czas było jasno, nie ściemniało się i nie było też zimno. Cieszyłam się, że te wróżki czy nimfy, jak je potem nazwałam, rozbawiły Alę, bo nie poradziłabym sobie z nią. A sama byłam okropnie przestraszona i głodna. Nagle wszystko jakby się zatrzymało, ucichło, stanęło w miejscu. Nagle wokół nas zrobiło się zupełnie ciemno i bardzo zimno. Zorientowałyśmy się, że była noc, ale jednocześnie usłyszałyśmy mnóstwo głosów, które wzywały nasze imiona. To była cała rodzina, która całe popołudnie, wieczór i noc aż do 2:00 w nocy przeszukiwała las.
Odezwałyśmy się, bo poznałyśmy ich głosy. Znaleźli nas. Płacze, tulenia, krzyki, modlitwy, ale się działo. Potem wszyscy się nas pytali, jak mogłyśmy zajść tak daleko, bo to było chyba z 7 kilometrów w głąb lasu i to takiego naprawdę gęstego. Ale też dlaczego nie jesteśmy zmarznięte? Opowiedziałyśmy zgodnie z prawdą, że wcale nie było ciemno ani zimno. Nawet nie wiedziałyśmy, że w ogóle jest noc. Było ciepło i jasno, aż do chwili, gdy głosy wszystko przerwały i tak jakby wróciłyśmy z tej krainy wróżek do lasu. W końcu wyszło na to, że jednak jesteśmy zziębnięte, bo to przyszło po chwili, wyczerpane i odwodnione, choć tego w ogóle nie czułyśmy. To tak jakby ujawniało się z każdą chwilą. Ja z tych wydarzeń pamiętam dużo, ale Ala dużo mniej. Tylko te lalki, iskrzące, świecące, chyba ze skrzydłami, że tańczyły i się wygłupiały. Ja tego akurat nie widziałam, ale to, że mi wtedy o tym mówiła i że rośliny się poruszały i tę mgiełkę w kształcie jakby jakichś postaci, to tak, to pamiętam dobrze. Do dziś nie wiem, co to było, kogo spotkałyśmy, czy to były jakieś wspólne halucynacje, skutki odwodnienia, zmęczenia, ale wiem, że czułyśmy się dobrze i dla nas wtedy nocy nie było. Ale dla mnie to jeszcze nie był koniec tej historii, bo kilka lat później, gdy byłam już nastolatką, ale taką, że tak to nazwę początkującą, bo miałam może 13 lat, może 14, moja rodzina została zaproszona do takich ludzi ze wsi, trochę rodziny, trochę sąsiadów. To chyba było, jak pamiętam, jakieś pożegnanie, bo ci ludzie wyprowadzali się do swoich dzieci, do miasta albo gdzieś indziej. I było tam kilkadziesiąt osób, w tym taka starsza pani, która mogła mieć może 80 lat. Jak to jest na takich posiadówkach, ludzie opowiadają sobie wszystkie historie z życia wsi. No i w końcu po raz setny usłyszałam, jak to wtedy z Alą zgubiłyśmy się w lesie, jak nas znaleźli, ile było strachu i potem o tym, co opowiadałyśmy, o tych małych istotach, które się nami opiekowały, rozbawiały nas i dzięki którym nie umarłyśmy tam wtedy z wychłodzenia i głodu. I ta starsza pani powiedziała, że tu się nie ma czemu dziwić, bo od wieków wiadomo, że krasnoludki są na świecie, a te baśnie, na przykład o sierotce i krasnoludkach, nie są wcale takie całkiem zmyślone. Teraz już ludzie je wygonili z lasu, w ogóle to powycinali drzewa, zanieczyścili przyrodę, zniszczyli im życie i ten gatunek chyba trochę wymiera albo boi się ludzi. Ale kiedyś te stworzenia z lasu żyły bardzo blisko domostw.
Raz były nazywane wróżkami, kiedy indziej krasnalami, czasami skrzatami, to zależy, ale nieraz w domach widziało się ślady małych stóp. Coś nagle się odnajdywało albo coś ginęło. Czasem w czymś pomogły, niekiedy w robotach w polu albo gdzieś w gospodarstwie. Napoiły zwierzęta, mówiło się, że mają bardzo dużo siły i sprytu. A nawet jak ktoś był bardzo stary, chory albo samotny, to i posprzątały. Czasem szklankę wody przysunęły. Tylko ważne było, żeby im podziękować, postawić za pracę miskę mleka, kawałek chleba albo sera. Jeśli się dużo napracowały i nie dostawały jedzenia, potrafiły zrobić jakiś żart, jakąś psotę, coś zepsuć albo zabrać. Czasami dobrze schować. Niektórzy je widzieli, chociaż one były bardzo strachliwe i uciekały przed ludzkim wzrokiem, ale widziały je często dzieci albo ludzie w gorączce, chorzy, bo takich osób one bały się mniej. I ta pani opowiedziała, że nie pierwszy raz ten ród skrzatów czy krasnali zaopiekował się dzieckiem. Dawno temu w tych stronach młoda dziewczyna urodziła nieślubne dziecko. Nie było szans na ślub z ojcem tego dziecka. Nie wiadomo, czy uciekł, czy był może żonaty albo coś takiego. Ale ona zaniosła to dziecko do lasu w zimie, w nocy i zostawiła pod drzewem. Ale w domu okropnie płakała, żałowała tego, co zrobiła. Wybiegła z tego domu rodzinnego i wróciła po to dziecko. Ale błąkała się prawie całą noc, nasłuchiwała płaczu, szukała, ale nie znalazła. W końcu wróciła do domu w rozpaczy. Rano wstali jej rodzice. Zobaczyli na progu zawiniątko w prześcieradłach, płaczące. Nie wiedzieli, że ich córka urodziła, bo ona to ukryła, ale ona wiedziała, że to jej dziecko. Nie powiedziała nic, ale jej rodzice powiedzieli, że Bóg im to dziecko podrzucił i wzięli na wychowanie. Ale wtedy popatrzyli na śnieg i zobaczyli dwie pary odcisków małych stóp czy butów na śniegu, a pośrodku taką smugę, jakby dwie małe osoby ciągnęły coś razem, tak jakby na saniach zrobionych z prześcieradła. Przyciągnęły w nocy to dziecko i zostawiły pod progiem. Ale ono nie było zamarznięte, było całe i zdrowe. Gdy ta pani to wszystko opowiedziała, wszyscy słuchali jak zaklęci. No bo kto by się śmiał, skoro my wtedy też się przecież odnalazłyśmy. I każdy wiedział, że to prawda i że nic nam nie było.
Ale co lepsze, babcia mi potem powiedziała, że ta pani, która na tej nasiadówce opowiedziała tą historię, była znajdą, czyli jej rodzina znalazła ją gdzieś i wychowała jak swoją. Ale to było z 80 lat temu i szczegółów nikt już nie pamiętał. Ale sam ten fakt zachował się w pamięci ludzi, że pojawiła się w tym domu znikąd i oni ją przygarnęli. Bardzo serdecznie dziękuję Angelice za tą przepiękną opowieść, bardzo ciekawą, klimatyczną i chyba taką trochę odwołującą się do polskich legend. Czy jest w nich ziarno prawdy? Jestem bardzo ciekawa, co wy na ten temat sądzicie. I czy te dwie historie według was w ogóle jakkolwiek się łączą? Czy to jest tak, że w jednym i w drugim przypadku dzieci zobaczyły jakichś małych mieszkańców lasu, pomocników, o których w różnych częściach świata mówią podania i legendy? A może ten pierwszy przypadek dotyczy tak naprawdę faktycznie króliczków, albo dziewczynce coś się przyśniło, bo i to jest przecież możliwe. A ten drugi faktycznie odwołuje się do krasnoludków, a może odwrotnie? Czy myślicie, że w tych opowieściach jest ziarno prawdy i szukalibyście go raczej gdzieś na niebie pod postacią statku kosmicznego, czy na ziemi pośród roślin, w osobie nimfy? Moi kochani, dajcie znać, jak również koniecznie przytoczcie swoje opowieści o spotkaniach z takimi istotami, o ile oczywiście kiedykolwiek je widzieliście. A jeżeli nie, to może wasi dziadkowie, rodzice opowiadali kiedyś o takich wydarzeniach. Podzielcie się tym koniecznie z nami, a ja już dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój drugi kanał kryminalny. I co bardzo ważne, jeżeli przeżyliście coś niesamowitego, niezwykłego, czego nie możecie wyjaśnić racjonalnie, chcielibyście się tym z kimś podzielić, to koniecznie piszcie na szepthanka@gmail.com. A teraz już buziaki i do usłyszenia.